Niedziela. Niedziela, ale bardzo wyjątkowa niedziela, więc w dzisiejszym odcinku chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia wszystkim tym, którzy obchodzą i nie obchodzą <laughs> świąt wielkanocnych i tak naprawdę w większości miejsc na świecie to i tak jest czas wolny, zwłaszcza w tych krajach, które są oparte na wierze katolickiej. Więc gdziekolwiek nie jesteś, cokolwiek nie robisz, po prostu życzę Ci cudownej, spokojnej niedzieli. Jeżeli słuchasz mnie na drugim zakątku świata, to też, a wiem, że tak. I tak naprawdę to są tak zwane treści wiecznie zielone. Więc jako takie pewnie w ucho Twoje wpadną za jakiś tam czas. Więc po prostu pamiętaj. O, czekaj, czekaj, czołóweczka. Więc po prostu pamiętaj, żeby dzień święty święcić. Jest takie piękne dzień święty święcić. I to według mnie, bo to jest naprawdę bardzo takie moje subiektywne, to nie chodzi o to tylko, że wiesz, jak jesteś wierząca, głęboko wierząca i praktykująca, to wtedy tylko wtedy i tylko wtedy masz prawo Dzień Święty święcić. Według mnie to jest każdego tygodnia jeden, chociaż jeden taki dzień, kiedy jest tylko dla odpoczynku, uważności, spotkania z najbliższymi, z przyjaciółmi, z czytaniem książki, pobyciem w przyrodzie, po prostu takim byciem tu i teraz, takim świętowaniem tego dnia, że jest inny, nie taki jak na co dzień, nie sztampowy, nie kopiuj wklej. To nie ma być tylko w urodziny albo tylko na wyjątkowe okazje. Stwórz jeden dzień taki, żeby był dla ciebie świętym. Czyli w kontekście, że cokolwiek by się nie stało, ten dzień jest właśnie na poszerzanie samoświadomości. Ten dzień jest na poszerzanie wiedzy. Ten dzień jest na czytanie wszystkiego, co spowoduje, że wzrastasz. Ten dzień jest na spędzanie czasu z ludźmi, których kochasz, albo chociaż z takimi, z którymi się dobrze czujesz. Ten dzień jest wyjątkowy i niech nie będzie wyjątkowo 3 razy do roku. Niech będzie wyjątkowy raz w tygodniu. Niech będzie odskocznią, niech będzie poszerzaniem twoich granic i twojej wiedzy.
Bo w tym momencie odczujesz tą różnicę, że ten rok jest wyjątkowy, bo ma wyjątkowe dni, wyjątkowe momenty, do których wracasz. A przecież całe nasze życie składa się właśnie z takich wyjątkowych momentów. I ja myślę, że ten dzień święty święcić pasuje do każdego z nas. Każdy z nas gdzieś tam głęboko w sercu ma taką potrzebę, żeby ten jeden chociaż dzień był inny. I tak jak dla nas jest to na przykład niedziela i dzień święty święcić w niedzielę, nie robimy nic takiego, co by traktowało jako praca, czysta praca. To na przykład, nie wiem, nie myjemy okien, nie odkurzamy podłóg. To na przykład nasz sąsiad niedzielę właśnie wybiera na takie aktywności. I my sobie rano siedzimy, czytamy sobie książki i gazety, popijamy kawę, jeszcze w piżamach, 8 rano, a nasz sąsiad wyciąga wszystkie swoje gadżety i na przykład szoruje samochód pod domem. I słychać właśnie takie echo. <laughs> Ale na przykład dla odmiany w tygodniu ma taki dzień, gdzie jest sam ze swoją dwuletnią córcią i bawi się z nią cały dzień w okolicy. Chodzi z nią, prowadza. I od razu widać, że to jest jego dzień wolny, że jest inny i ma taki dzień. Więc tak naprawdę to my wybieramy, który to jest dzień, no chyba że zostaliśmy wychowani w wierze katolickiej i wiemy, że niedziela tym dniem jest i jeszcze jesteśmy tacy starzy jak ja tam z 82, <laughs> że to było bardzo ważne i babcie, i ciocie, dziadkowie, mama, tata, wszyscy pilnowali, że niedziela jest dniem świętym i w niedzielę się nie pracuje i nie wykonywuje obowiązków, chyba że się ma rolę, no i trzeba wyjść do krów czy do pola, no bo to akurat było codziennie, aczkolwiek to było tylko po to, żeby nakarmić zwierzęta, a potem i tak jechać do kościoła odświętnie ubranym i ten dzień święcić. Ten dzień był właśnie na spotkania z rodziną. Można było wtedy się spotkać, było pieczone ciacho i była kawa zbożowa dla dzieci z mlekiem u babci. Więc to są takie momenty, w których aktualnie to ty wybierasz i spróbuj zrobić tak, nie pozwól sobie, żeby te dni były takie same, żeby były kopiuj wklej. Spraw, żeby był taki jeden dzień w tygodniu, który jest właśnie po to, żeby może poznać to, czego jeszcze nie wiesz, może poznać bliżej siebie, po prostu wyłączyć się i być.
I zobaczysz, twoje serducho i twoja dusza ci za to podziękuje. To mówiłam ja, subiektywnie. Marta, możesz się nie zgadzać, a możesz się zgadzać. <laughs> Cokolwiek nie chcesz, możesz zostawić w komentarzu, jak ty to widzisz. Czy jest taki dzień święty, który święcisz w tygodniu, czy nie ma. Daj znać i co? Słyszymy się jutro?